Siemanko! Jak widzicie... O Boże, ale się zaciąłem. Jak widzicie, to będzie... Chociaż możecie tego nie wiedzieć. Dobra, nieważne. To będzie nowa seria. Zagrajmy w Minecraft. To będzie singleplayer. Będę grał na singlu, może wgramy jakieś mody, raczej nie, pewnie będą to coś takiego jak sortowanie EQ i tyle z tych modów, co wygrałem. Nie wiem, jak wyjdzie. Ogólnie mam problemy z nagrywaniem. Jeśli będziecie widzieć ten filmik, to znaczy, że udało się wszystko i mniej więcej będą nowe odcinki, lepsze odcinki, ogólnie wszystko lepsze będzie. A więc tak, bo teraz nowym mikrofonem nagrywam i Audacity, później mam problemy, żeby to skleić ogólnie wszystko ładnie. No to przejdźmy teraz do ogólnie grania, czyli na czym ta seria będzie polegała. Będzie polegała na tym, że po prostu będę zbierał surowce, coś budował i tyle z tego. Mam nadzieję, że w miarę miło będzie się wam to oglądało. Świat to nie ma tu żadnego cheat modu czy innego badziewia. Jak są dźwięki. Wreszcie jeszcze trochę. A i zmienię sobie na easy, tak? I co by tu jeszcze powiedzieć? Zrobię po prostu tylko chest, żeby mi dał na początek te itemki, które mam z tego chestu i to tyle. O kurde. Fuck you. Gini, o kurde. Gini. Nie bij mnie. Lol. Skąd tu tyle ich? A walić to. Najpierw sobie zrobię do wykopania tego żelaza i pójdę z tym po prostu. Kill of. Slime'a słyszę. A fuck. Fuck. No gin. No, posłał się w końcu. No tak, straciłem siekierę, mądry ja oczywiście. Aha, tak mam. Mam jeszcze jedną, to spoko. Drewno, drewno, tak. Tereny nie są najgorsze. Zetnę to drzewo, drewno. Zrobię crafting. I kilof kamienny, żeby wykopać te żelazo, które mi się na pewno przyda. Tu.
Dobra. Mam nadzieję, że nie słychać tak tragicznie mojej klawiatury i myszki. Bo z tego co zauważyłem, to lepiej słychać moją klawiaturę niż samego mnie. Tutaj wykopię. O! Na kilof będzie i na dwa kilofy. Na pewno się przyda. Może tu coś jeszcze? Albo i nie. Dobra. Wykopię trochę tego kamienia. Na pewno się przyda. Chyba się ze mną zgodzicie, co nie? Kurczę, mój komputer strasznie głośno teraz słychać. Może się uciszył zdeczkę, ale to spróbuję to jakoś wyciszyć. Mam nadzieję, że uda mi się ta sztuka. Gdyż ten mikrofon jest jakiś dziwny. Mówię do niego z 10 centymetrów jakoś. I mnie tak średnio łapie, ale potrafi złapać dźwięki na przykład, nie wiem, z kuchni, jeśli ktoś głośniej coś powie albo coś i nie rozumiem właśnie tego. Oj, ścina mnie coś, no Boże, co jest? Lol, o co chodzi? Dobra, biegnę. No, dawno już mnie tak nie ścinało, o co chodzi. No, tutaj mam w miarę opcje tak ustawione, żeby się miło coś robiło. Może tak? Dobra, to nieważne. Później to jakoś ustawię. Mój dysk nie nadaje się do nagrywania, jak i karta graficzna. Moja karta graficzna może posłużyć do oglądania filmów w HD najwyżej. A nie do nagrywania w HD. A co dopiero grania. I mam nadzieję, że będzie ten filmik na moim kanale, że wszystko mi się uda ustawić. A więc... Oj, jeszcze zginę i co? A więc... Tylko zjem? O, to jeszcze wezmę to. A więc, nie wiem, planuję nagrywać jeszcze z innych gier. Zapewne takich starszych na razie, jak i nowszych. Lol, nie toperz. O, fuck. Mam nadzieję, że zaciekawi was to. Chociaż trochę. Już nagrywam 6 minut. Tak do 15 dojdę, żeby po prostu ogarnąć to. To jest taki test, a nie. Nie wiem, czy to będzie... Nie, to będzie pierwszy odcinek po prostu.
Co by tutaj jeszcze powiedzieć? Prawdopodobnie do jakiejś nowej serii, bo ogólnie czegoś będę kogoś szukał do nagrywania, chociaż tego sam nie wiem. Ale to się wszystko zobaczy. Ten węgiel się wykopie, na pewno się przyda. No komputer ci bądź. I tak, co by tutaj jeszcze powiedzieć? Sorry za te szumy, które mój komputer może sprawiać. Ale ten mikrofon nie robi szumów, tylko on zbiera dość dokładnie dźwięki. Mój komputer, a raczej wiatraczki, są przeciwne mnie i coś głośno dzisiaj chodzą. Nie wiem czemu. To znaczy wiem czemu, bo się procesor trochę grzeje, ale nieważne. Wykopię żelazo. Też się przyda. Jeśli ktoś to obejrzy i... O fuck, co jest? I zna jakieś fajne, ciekawe mody, które nie ułatwiają za bardzo gry. Także na przykład, nie wiem, jakieś Too Many Items czy coś. Tylko po prostu gry do... Mody do tego survivalu bardziej. To może napisać mi nazwę, ja spróbuję to pewnie wgrać, jeśli będzie jakiś w miarę fajny mod. Ale zapewne ten film nie będzie miał żadnych komentarzy ani łapek, jak zazwyczaj to bywa u mnie. To znaczy, że łapki jakieś tam będzie miał na pewno. Czy w górę, czy w dół, to jest <laughs> stuprocentowe. Wolałbym te w górę, no ale co poradzę. I chciałbym, abyście, nie wiem, pisali komentarze, co mogę zrobić, co byście chcieli tutaj zobaczyć. I takie tam podobne. Okej, 9 minut jakieś, tak około. Ja pozbieram te surowce, tak do 15 minut. I pożegnam się. Pójdę to zrobić, zobaczę, czy to w ogóle nadaje się do wysłania. Jeśli tak, to zobaczycie to na kanale. Jeśli nie, to nadal będzie pustka. I czemu ostatnio nic nie nagrywałem? Pewnie nikogo to nie obchodzi. No ale czekałem właśnie na mikrofon, aby szło to nagrywać w miarę przyzwoicie, a nie tak wtedy tym gównem. Lol.
Jak mnie laguje masakrycznie, co jest? Aha, dobra, wiem już co jest, ale chcę mieć cicho w pokoju mniej więcej. Pewnie dlatego, że mam słabo wkręcony procesor, nie wkręcony, tylko taktowanie mam obniżone w programie. I pewnie teraz jest na 2,2 GHz albo 2,6 zamiast na 3,4. I to może powodować te ścinki, ale jak ustawię na więcej, to procesor może się zacząć lekko grzać, czyli te 55 stopni. I zacznie się hałas taki większy, a ja chcę tego uniknąć. Myślę, że takie małe ścinki nie przeszkadzają nikomu za bardzo. Dobra, to będzie chyba pierwsza norka. Oj, sorry. I skończę ten odcinek. I kopię trochę. O, fuck. Jest tu coś? Nie, dobra. Może być. No fuck, znowu się komputer odzywa. Że tak to ujmę. Dobra, mam. O. Tak. Zrobię pochodnie. Żeby było jasno. No jakby się zespełnił jakiś tutaj creeper albo coś, to nie byłoby ciekawie. Dobra, zamuruję się tak mniej więcej, niech będzie. O fuck. Ścina. Spróbuję to naprawić. Dobra, domek jest, tylko zrobię crafting. Piecyk. Piecyk, tak. Tak. Tutaj włożę to. I to by było na tyle. O, fucking. No. I to by było na tyle. A więc komentujcie, subskrybujcie, jeśli wam się podoba. Jeśli nie, to nie. Nie zmuszam. A więc do zobaczenia w następnym odcinku.